29 stycznia odbyło się spotkanie noworoczne połączone z galą wręczenia statuetek Melaniusza. W tym roku kapituła przyznała trzy wyróżnienia, które odebrali Mariusz Ryś, Zdzisława Krzemińska oraz Krzysztof Różycki w imieniu MKS Tuchowia.
I porażki. Z biegiem lat zmieniali się ludzie, modernizowano stadion.
Mariusz Ryś otrzymał Melaniusza za wielokierunkowe działania na rzecz Tuchowa i gminy na stanowisku burmistrza ze szczególnym uwzględnieniem działalności kulturalnej i promocyjnej.
Tutaj występowałem troszkę innej sytuacji. Oczywiście chciałbym podziękować kapitule za wyróżnienie.
Zdzisława Krzemińska za wieloletnią różnorodną działalność społeczno-kulturalną i charytatywną w tuchowskim środowisku.
Ludzi przygotowanych do życia i pracy, bo sport sam w sobie jest celem metodą kształtowania charakteru i postaw.
Miejski Klub Sportowy Tuchowia za 90-letnią działalność na rzecz tuchowskiego sportu. Przypomnijmy, że wyróżnienie to zostało ustanowione w 2006 roku i przyznano już 58 statuetek dla osób i organizacji, które szczególnie zasłużyły się dla rozwoju miasta i gminy Tuchów.